Komentarz Wataha, bo tak to był zawsze moim nemezis YouTube'owym, więc kto wie, może to jest początek wspaniałej przyjaźni z Mandziem.
Nemezis.
On kiedyś mi dokuczał, bardzo mi dokuczał kiedyś.
To prawda. <laughs> To prawda, bardzo mu dokuczałem, bo nie wiem, czy zauważyliście, a mogę wam, jeżeli już się śmiejemy i już mówi, że mu dokuczałem i się wydało, że dokuczałem Sylwka Wardęgę, młodszy Mandzio wygnębił starego youtubera, to możecie pognębić też Wardęgę, wiecie jak? Bo kanał Królestwo jest bardzo zabawnym kanałem, bo jeżeli <laughs> możecie z kanale Królestwo pozamieniać literki R i U i wyjdzie coś innego. I L się pozbyć. <laughs> I to ja trochę za często robiłem ten żart. <laughs> Trochę za często ten głupi żart robiłem. <laughs> Nie wiem, czy kiedykolwiek to zauważyliście, ale... <laughs> Nie, nadal mnie to śmieszy. I to jest moment, gdzie nie lubię swojego poczucia humoru, ale... No bo jak to wymyśliłeś? Bo tak to przeczytałem jako pierwszy raz. <laughs> Bo to wiecie, bo to jest tu rule. No to jeżeli ja tak zobaczyłem, Jezu, jak on to skomplikował. On to skomplikował najbardziej na świecie, ten baner. I ja sobie wymyśliłem, że właśnie L-kę skreślamy, R-kę z U zamieniamy <laughs> i wychodzi co innego. O, bardzo podejrzały tego humor. Bardzo dojrzały humor.
A wiecie co? Ja wam powiem historię. Ja kiedyś flaszkę postawiłem Mandziowi.
Oho.
Ugościłem
Nie tylko mi. Nie tylko mi.
go. Mimo że ja nie lubię ludzi, to go ugościłem. To było gdzieś na jakimś evencie. SKKF już spał, Mamiko już spała, a
To był... Czekaj. SKKF spał. Mamiko spała. To był rok 2015. No i kiedy ja się ze SKKF-em pogodziłem na tego na Jemie? 2016? 2015 albo 2016 na IEM-ie, gdzie się pogodziłem ze SKKF-em. I gdzie Droller mi powiedział, że... I gdzie mi Droller powiedział, że stworzy kanał Kajko, że stworzy kanał swojemu bratu i go wypromuje, ponieważ ma ładną mordę i to wystarczy, żeby stał się popularny. To był 2015. Tak? Czy nie? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. 2015.
ja siedziałem z Mandziem i go gościłem. A on później mi dokuczał na Facebooku. Nie robi się tak.
To prawda.
Tak się nie robi.
<laughs>
<laughs> Mimo że ja jestem naprawdę, że no nie lubię, źle się czuję, jak spędzam z ludźmi czas, to ten. No nie wiem, może właśnie Mandzio nie wiedział, że ja jestem dziwny i myślał, że ja tylko dla niego jestem dziwny, nie? I może dlatego
Tak. No, w sumie W sumie to prawda? W sumie bardzo personalnie brałem zaczepki Sylwestra i passive aggressive do niego. Byliśmy właśnie w otoczeniu właśnie SKKF, z SKKF się lubił. No w sumie to tak.
Nie polubił. Bo ewidentnie mnie nie polubił wtedy, no tak mi się wydaje. <clears throat> No ale tu bardzo dziękuję. Dam tego Mandziowi serce.
To się kochamy jednak.
Nie daję praktycznie w ogóle serc. Ale dam Mandziowi serce i napiszę: przyjacielu.
Jest serce od idola. Aha.
Jak odpisać? A, tu się odpisuje. Odpowiedz. Przyjacielu.
Aha.
A nie, to inaczej. Inaczej to trzeba wpisać. Trzeba tak. Edytor przekreślenia. Generator tekstu przekreślenie.
Jezu, jak on się postarał z tym komentarzem.
Mój przyjacielu. Mój przyjacielu.
Jak się postarał z tym komentarzem.
Przekreślenie. Kopiuj. O! Git jest teraz.
Uuu.
Sprzedam tonę kurczaków zagrodowych.
Sylwester Kalafior wpłacił 5 zł.
On jeszcze nie wie, coś jeszcze będzie, czy to już wszystko?
Ja nie jem drobiu, wiesz?
Teoria z ptasiej grypy. Dla chętnych mam rzepak.
Więc nie. O, przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. No tak, mogłem tak napisać. <laughs> Przyjacielu. <laughs> No dobra, znaczy... Kurde, pokażę wam. Albo, no dużo było takich przytyczków od Mandzia w moją stronę, ale to chyba nie ma co robić.
Było, pokaż.
Jakub Sobolewski wpłacił 10 zł.
To jest też tam normalnie, ja tam zawsze się dobrze bawiłem mu odpisując, ale on coś tam do mnie miał, no.
Łap 10 i powodzenia tego reżysera uśmiech. A i pozdrowisz?
Łap 10 powodzenia tego reżysera.
Nie aż tak, to były wszystkie passive aggressive po prostu i tyle.
Pozdrowisz, pozdrowię ciebie, Jakubie Sobolewski. Da, do Teamu X. Czy Team X odniesie sukces? W ogóle obejrzyjcie mój film.
Piotruś Pan wpłacił 5 zł.
Dobra?
Coś jeszcze mówi, czy to jest już wszystko?
Kanał Wieczorny Live. Wiesz co, ja to tak właśnie... No niby mam ten Instagram. Nagrywam.
Kurs. Musicie zostawiać komentarze pod
Dobra. To mogę mu napisać. <clears throat> Napiszę mu na Facebooka. Syl. Tak, pewnie wziąłem personalny to w 2.15. Nie pamiętam już, bo głupim gnojem byłem i jestem, ale śledzę od wielu miesięcy i kibicuję. Kibicuję. Nie pisałem <laughs> komentarzy, bo trochę strach. Strach, ale czat dziś namówił. Zawalczymy kiedyś, wierzę. W Tibi, oczywiście. Na 7.4. Jedynej prawilnej wersji. O. Nowy kolega. Przyjaźnie robione. Jezu, ile przyjaźni. W przekreśleniu napisz. Nie no, spokojnie, aż tak nie. W Tibi możemy pójść na openkę i tyle. Duży minus dla ciebie, bo ze wszystkich rzeczy przekładanie coś przed rastem jest totalne. No co przekładanie? Pograłem, nagrałem się i wyszedłem i tyle. Nagrałem się i wyszedłem.
O nie, on to ogląda. Sylwek, nie oglądaj tego.
Kiedyś, ale to teraz
A nie, dobrze, nie ogląda tego. Już się bałem, że ogląda Dom X i chciałem mu już współczuć. Jezu, nie oglądaj dzisiejszego odcinka. Siemaneczko, Denis.
Denis.98 Cześć. Pamiętam czasy, jak z 9 lat temu razem graliśmy na Skyblock i Survival w Minecrafta.
Boże, Mentos, ja nie wiem, ja nie pamiętam. Ja nie pamiętam, 9 lat temu nie pamiętam, to byłby rok 2011.
Dobrze powspominać w wieku 22 lat. Pozdrawiam Mentos 5 złotych.
Nie wiem, czy wtedy Skyblocki były. Brązik, ja chory jestem, dlatego mi się nie chce grać więcej. Nie chce mi się grać więcej, bo ja chory po prostu jestem, ja nie mam siły więcej grać. Ja jestem naprawdę dzisiaj... Jestem zero head. Ja siedzę, czuję, dotykam czoła, czuję, że ciepłe. O, zatem...